Hej, pozdrawiam Was serdecznie, tu Małgorzata. Witam Was na moim kanale, bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Można mnie również spotkać na Facebooku, na kanale Pasja Goji. Dzisiaj przychodzę, jak widać, z takim mega projektem, mega projektem, ponieważ sama okładka ma dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, a grzbiet zaraz zobaczymy, ma czternaście centymetrów. Jest to również album górski, który ostatnio cieszy się bardzo wśród fanów moich albumów, ponieważ jest to wspaniała taka pamiątka, pamiątka z wakacji, gdzie można umieścić ogrom zdjęć. Jak widać, jest bardzo duży projekt, o to tu chodziło, żeby był duży i jest. Wykonałam go. Y, tutaj akurat ten album posiada cztery rozbudowane karty, y, z dość dużą przestrzenią. Y, jak widać, Hidden Hinge z plusem, bardzo szerokim i bardzo dużą przestrzenią, aby wszystkie zdjęcia spokojnie nam tutaj album pomieścił. Jeszcze jest dużo miejsca, więc spokojnie wszystko nam tu pomieści. I okładka prezentuje się w ten sposób. Mam taką małą historyjkę. Tutaj mamy zdjęcie dziesięć na dziesięć, wyciski z masy, buciki. Tutaj się znalazły też grzybki. No taka mała historyjka. Mamy piechura, który właśnie wchodzi, chodzi sobie po górach. W oddali wodospady, kwiaty. No jak to na wyprawach górskich bywa. To jest oczywiście okładka, front naszego albumu, mamy grzbiet i tył. No dość okazały, więc troszkę ciężki album, jak wykonany jest na bazie kraftowej, więc to wszystko swoje waży. I mamy zastosowane dwie wstążeczki, taką atłasową i gnieciuszka od Old Fashion Ribbon. To są wstążeczki. Otwieramy i mamy środek albumu. Tutaj wszystko jest mocowane na magnesy.
Także to też dodatkowy ciężar. No ale myślę, że to bardzo fajnie pasuje tutaj. Każde trzymadełko oznacza, że tutaj w tym miejscu otwieramy daną stronę. Tutaj otwieramy w prawo i mamy taki pop-up przesuwany i mamy w ten sposób miejsce na pięć zdjęć. Nie obklejałam tutaj, ponieważ to jest dodatkowy ciężar dla albumu. Przyjdą tutaj zdjęcia dziesięć na piętnaście, bo nie wspomniałam, album mieści zdjęcia takie standardowe dziesięć na piętnaście, dziewięć na trzynaście. No również jak ktoś się uprze, to również można przykleić większe zdjęcia trzynaście na osiemnaście, no ale chodziło tu przede wszystkim o zdjęcia formatu dziesięć na piętnaście. Tutaj mamy boczną kieszeń. Umieściłam na ten moment tylko trzy maty. Można więcej, można mapę tutaj schować naszych wycieczek górskich. No i w każdym albumie przewijają się właśnie taki, takie tagi, mniejsze lub większe, do wykorzystania własnego na zapiski bądź jakieś motta, myśli. To już przyszły autor tego albumu będzie wiedział, jak je wykorzystać. Tutaj mamy kieszonkę i mamy taki wodospad statyczny na pionowe zdjęcia. Tu mamy sześć, kolejne osiem i tutaj następne trzy, więc jak widać ogrom miejsc na zdjęcia w tym albumie. No i kolejne maty do wykorzystania i tagi na zapiski. Zamykamy, przechodzimy już do kolejnego, kolejnej strony tego albumu. Jak wspomniałam, mamy cztery mocno rozbudowane karty. Jeden, dwa, trzy i cztery. Pierwsza karta z pierwszą stroną. Otwieramy w lewo. Mamy takie miejsce, taką kliszę na zdjęcie dziesięć na dziesięć. I tutaj mamy takie panele na cztery zdjęcia otwierane. Do góry, do na dół i do góry tutaj. I tutaj mamy taki, taki przepiękny widok. Już ukazują nam się pierwsze góry. I tutaj mamy taki maleńki tak na zapiski, gdzie ta wycieczka się akurat odbyła. Możemy zapisać tutaj. To otwieramy wszystko w prawo. Przesunę i mamy kieszonkę.
I na poziomie zdjęcia miejsce. To przytrzymujemy matą. Tutaj jest karta z kolekcji. No i tagi tutaj są na wspomniane już notatki. No tutaj jak widać mamy zastosowaną kliszę. I kolejna strona mieści pionowe, maty na pionowe zdjęcia. A tu mamy kieszonkę taką głębszą na zdjęcia. I tutaj taka luźna mata, taki luźny tag na zapiski. Zamykamy w ten sposób. I tutaj wszystko przytrzymuje nam na magnes. Przechodzimy do kolejnej strony. Tutaj mamy lubiany nasz wodospad dynamiczny. Przytrzymuje nam, otwieramy oczywiście klapeczkę, przytrzymuje nam tu wszystko magnes, więc bo tak dość dużo tych zdjęć tutaj jest, umieściłam dużo kart, więc troszeczkę podniosę i będą zdjęcia po kolei nam się ukazywać. O. Wszystko nam tu ładnie chodzi i mamy na zdjęcia. I tu również możemy umieścić zdjęcie. Kolejna strona. Tutaj wyłoniłam taką kieszonkę z grafiki i umieściłam jeszcze tutaj takiego taga, żeby było wiadomo, że tu to coś się dzieje. I tak jak wspomniałam, może troszkę tak umieszczę, że każdy uchwycik wskazuje nam na to, żeby otworzyć tą stronę. Więc otwieramy i mamy tutaj cztery zdjęcia u góry. Wow. Cztery zdjęcia, jeden, dwa, trzy, cztery. I to samo z drugiej strony robimy i też mamy cztery. Otwieramy w ten sposób. Troszkę to nam się podnosi, ale magnesy nam to trzymają ładnie tutaj. Mamy cztery i następne cztery, czyli osiem zdjęć już na takiej jednej stronie nam się tutaj mieści. I otwieramy w lewo, jak ma. I mamy tutaj, może przesunę jeszcze kawałek. Mamy tutaj na pionowe zdjęcia miejsce z kieszonką i kartą z kolekcji. Otwieramy i tutaj mamy przecudny widok górski. Tutaj mamy miejsce na zdjęcia i taką boczną kieszonkę tutaj, także wspaniałe góry.
I tutaj maty na zapiski. I taka mała kopertka <laughs> na bileciki bądź jakieś pamiątki, które przywieziemy z wakacji. Zamykamy to wszystko. Po prawej stronie mamy maleńką kieszonkę, która przytrzymuje nam tutaj również maty na zdjęcia. I tu przychodzą kolejne maty na zdjęcia. I mniejsza dziewięć na trzynaście. I taki tag na zapiski. To wszystko nam się tu pięknie mieści. Zamykamy. I tutaj mamy kolejną stronę. Kolejną stronę. I również mamy tutaj boczną kieszeń, maty i tak, i tagusie, tutaj też kolorowe są. Strona na dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. I tutaj otwieramy, mamy pionowe zdjęcia z tagami i otwieramy jeszcze tutaj. I tutaj mamy kolejne miejsca na zdjęcia i wspaniały krajobraz wyłania nam się. Nie zakrywałam po prostu tych cudnych grafik. Niech one cieszą nasze oko. Także zdjęcia mamy tutaj po bokach i zamykamy w ten sposób nasze karty. I przechodzimy do kolejnej strony. Ta strona nie posiada magnesów, ponieważ jest blokowana tutaj tymi kartami. Jest to strona nazywa się taka gatefold, czyli takie drzwiczki, które blokujemy w ten sposób. Umieszczamy tutaj maty na zdjęcia, tu jest książeczka. I tak, i tutaj jest miejsce również na zdjęcie, ją możemy tu umieścić. Tu taka kolorowa dekoracja, ponieważ uznałam, że bardzo ładnie się prezentuje. I tutaj jest taka większa już koperta na nasze skarby. Jak wspomniałam, otwieramy drzwiczki, mamy miejsce na tagi w kieszonkach i tu cudowny krajobraz górski z ośnieżonym szczytem górskim. I mamy miejsce na dziesięć zdjęć tutaj. Zamykamy i wszystko blokujemy w ten sposób.
Kolejna strona, może odwrócę tak. Tu mamy harmonikę na sześć zdjęć. Otwieramy do góry, mamy śliczną kieszeń i blokujemy tu akurat tym ładnym paseczkiem. Moment, jeszcze pokażę w ten sposób. Tutaj znajdują się maty i oczywiście tak na zapiski. I tutaj, może momencik, mamy środek. Oprze może tą kartę. Będzie to widać. Momencik, żeby nam to się nie przewróciło. O tak. I tutaj otwieramy kartę. Tu mamy jeszcze taki przecudny potok górski. Otwieramy w prawo. Mamy boczną kieszeń, maty, tagi i mała kopertka tutaj się znajduje. A tutaj mamy ka- pionowe karty naprzemiennie. Otwieramy w ten sposób i ukazuje nam się następny widok wspaniały górski z potoczkiem. W ten sposób zamykamy i przechodzimy do, tu mamy tak, przechodzimy do kolejnej strony. Otwieramy ją w ten sposób. Tutaj mamy, jak widać, małe tagi na zapiski, głębsza kieszeń, maty i karta z kolekcji. A tutaj otwieramy książeczkę, która nam mieści cztery miejsca na zdjęcia. jeden, dwa, trzy i cztery. Na wspaniałe. Tutaj widać szczyty górskie. Zamykamy wszystko w lewo. I przechodzimy do kolejnej strony, a ta strona nam się otwiera do góry. Do góry, momencik, tutaj jeszcze ustawię album. Tutaj mamy dwa zdjęcia, no, trzy zdjęcia mieszczą nam się, bo tutaj mamy widoczek, trzy zdjęcia. Otwieramy kolejną kartę do góry, mamy kolejne zdjęcie. Tutaj na dół i tutaj, i tutaj również.
I otwieramy do góry i mamy taką kieszonkę z tagami, przemyśleniami i miejscem na zdjęcie. Takie ciekawe strony, różne rozwiązania tutaj w tym albumie zapożyczyłam też z różnych moich warsztatów, które zakupiłam u Ani Tworzy. Zamykamy w ten sposób i w ten. I to się tak prezentuje. Kolejna strona. Tutaj mamy taką przepiękną ramkę, którą zaginamy i mamy kartę sztalugową. I w ten sposób oglądamy zdjęcie, ale to nie koniec, ponieważ te klapeczki jeszcze nam się otwierają i mamy kolejne zdjęcia. To wszystko oczywiście przewracamy na kolejną stronę i mamy już przedostatnią naszą stronę w albumie. Otwieramy przedostatni taki panel, otwieramy w prawo. Tu mamy taką mniejszą rameczkę na zdjęcie. Tu jest sześć na osiem centymetrów i harmonikę przepięknym jelonkiem. I tutaj umieściłam taguś z pumą, także mamy miejsce na... Czekaj, momencik. Tu mamy trzy, pięć zdjęć. I również tutaj też możemy wsunąć albo przykleić zdjęcie. To już później wedle uznania przyszłej właścicielki. Kartę otwieramy w prawo. Mamy ukośną kieszeń już wsuniętymi matami i tagusiem. Tak się prezentuje. A to wszystko tu otwieramy. Klapki są oczywiście na zdjęcia tutaj poziome. Otwieramy i mamy kolejny widok górski z domkami, pięknymi stateczkami. Także nam się to tutaj w ten sposób prezentuje. Zamykamy podwójnie i zamykamy w lewo i jeszcze otwieramy kolejny, kolejny panel tutaj. Moment, przesunę. I mamy taki stateczny wodospad.
Na kolejne dziesięć zdjęć. Takie kieszonki tutaj. No i tutaj boczna kieszeń. Boczna kieszeń, która mieści w sobie maty, tak, i karty z kolekcji. I to już by było na tyle, co chodzi, jeśli chodzi o nasze karty. No i została nam tylko wewnętrzna strona okładki. Harmonijka, maty i otwieramy ją do góry. Mamy kieszeń, maty, tagi. Tutaj również mamy harmonijkę na zdjęcia. Już nie mieści mi się w kadrze. <laughs> Tutaj mam, wykorzystałam tutaj po prostu y, sam papier skrapowy, już nie podklejałam papieru kraftowego. Tutaj wszędzie umieszczamy zdjęcia. Mamy cztery i tutaj piąty, jeśli ktoś by chciał grafikę zachować. Na magnes i tu jest głębsza kieszeń. Włożyłam trzy książeczki. I tutaj również znajdują się maty dodatkowe i kopertka na jakieś bilety bądź jakieś pamiątki z podróży. Tak prezentuje się album górski, bardzo okazały, bardzo duży. <laughs> Nie powiedziałam, że same maty, momencik zmierzę. Same tutaj maty mają karty w środku, odwrotnie. Mają dwadzieścia i pół, bo tu jest do, czyli dwadzieścia i pół na dwadzieścia dwa centymetry. dwadzieścia i pół na dwadzieścia dwa centymetry. Także duże, duże i okazałe. W ten sposób nam się prezentuje album górski. To wszystko już dzisiaj. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że jesteście, że subskrybujecie i oglądacie mój kanał. Dziękuję serdecznie. Jeśli nie byłoby problemów, to proszę o łapkę w górę. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Pa, pa!